Na wstępie do tego nagrania muszę powiedzieć wszystkim, że chwilowo odciąłem się od wszystkich komentarzy, od znajomych, od różnych znajomości. Owszem, jeżeli ktoś będzie coś ode mnie chciał, w komentarzu odpiszę, ale na razie muszę pewne rzeczy przemyśleć, bo dostałem kilka instrukcji od Pana Jezusa i dlatego muszę się najpierw nad nimi skupić. Ale będę tak jak do tej pory, co drugi dzień udostępniał kolejny z nagrań. Proszę się nie przejmować mną, bo tak jak powiedziałem, muszę się na chwilę odsunąć od wszystkich, ale nic mi się nie dzieje. Wszystko jest w porządku, tylko potrzebuję więcej czasu dla siebie sam na sam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów o pewności zbawienia. Nie wiem, czy wszyscy, na pewno wielu jest takich, którzy wydaje się im, że są zbawieni, że może będą zbawieni, ale pewności zbawienia już w tej chwili, w dniu dzisiejszym, to nie mają. I chciałbym rozwiać ich wątpliwości co do tego. Dobra nowina, która mówi o tym, że zbawienie jest zbawienie od wiecznego potępienia, jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie. Oczywiście to ma znaczenie jedynie dla tych ludzi, którym na tym zależy, bo jest i takich sporo, którym w ogóle na tym nie zależy, którzy sami nie wiedzą, czy coś po śmierci jest, czy nie ma nic. Inni natomiast wiedzą, że jest coś po śmierci, wiedzą, jak skończą z racji tego, że no, są w takim stanie grzesznym, w jakim są, ale jest im wszystko jedno. To są na przykład sataniści, którzy dokładnie wiedzą, jak skończą i oni to są ludzie, którzy nie zdają sobie sprawy, że jednak mają wyjście z tej nadchodzącej bądź co bądź tragicznej sytuacji, bo wyjście mają. Dopóki oddychają, mają wyjście, tak samo jak ma je każdy człowiek, dopóki jeszcze żyje. Pierwszym krokiem do osiągnięcia zbawienia, ratunku, należy uświadomić sobie, że każdy człowiek jest w stanie grzesznym, a ten stan, ten stan prowadzi go nieuchronnie do śmierci. I co wtedy zrobić? Jedynym wyjściem jest wiara w Jezusa Chrystusa, w Jego ukończone dzieło i to wszystko, co On mówił i co polecał, aby czynić każdemu, kto chce iść za Nim. Apostoł Jan w Ewangelii pisał o tym już w pierwszym rozdziale, że każdy, kto przyjmie Jezusa Chrystusa, ma prawo narodzić się z Ducha Świętego, narodzić się ku życiu wiecznemu. Ma prawo stać się Bożym dzieckiem. Wówczas ofiara Jezusa Chrystusa, czyli śmierć na krzyżu za grzechy, będzie się i takiemu człowiekowi liczyć jako ofiara, którą Pan Jezus złożył również za niego. Bo jak wiadomo, Dane jest człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd. Nie ma drugiej szansy, nie ma żadnego czyśćca. Oczywiście są sytuacje, Pan Jezus o tym mówił, że człowieka można wskrzesić z martwych. On poniekąd dostaje drugą szansę, chociaż tego też nie powinno się tak dosłownie rozumieć, bo jest to po prostu taki przypadek, że człowiek powstaje do życia, wraca do życia, tego życia przerwanego przez śmierć, i, ale nie zaczyna tego życia od początku. Niejako może wtedy, jeżeli w ogóle na tym mu będzie zależeć, nawrócić się może, może naprawdę zmienić swoje życie, ale tylko i wyłącznie z Jezusem Chrystusem, bo innej opcji nie ma. I każdy, kto chciałby, kto próbuje nawet myśleć sobie, że do nieba może dostać się w inny sposób niż przez osobę Jezusa Chrystusa, to jest on po prostu zwiedziony, bo innej drogi do nieba po prostu nie ma. Tym samym człowiek, któremu zależy na zbawieniu, na życiu wiecznym, powinien pierwsze co, to usłyszeć Ewangelię i usłyszeć, co Pan Jezus mówi na temat jego stanu. Ewangelia, czyli dobra nowina, dobra nowina o zbawieniu w Jezusie Chrystusie, mówi o tym, że każdy człowiek jest w grzechu, a karą za grzech jest śmierć według Pisma. To nieważne, jaki to jest grzech, mniejszy, większy, lżejszy czy cięższy, ale karą za jakikolwiek grzech, czyli grzech jest nieposłuszeństwem wobec Boga i za to należy się człowiekowi śmierć. A Pan Jezus przyszedł tutaj na ziemię, aby całkowicie wypełnić prawo i umrzeć za grzechy wielu, jako sam nie popełniając przy tym żadnego grzechu. Całe jego życie było życie w świętości, on nie złamał ani jednego przykazania Bożego, nie złamał żadnego z Bożych praw. Także jako człowiek bez grzechu mógł stać się ofiarą za grzechy wszystkich innych ludzi, wszystkich tych, którzy w Niego uwierzą. Bo to nie jest tak, że śmierć i zmartwychwstanie Jezusa było automatycznie odpuszczeniem grzechów wszystkim ludziom. Tak nie było. Grzechy odpuszczeni mają tylko ci, którzy przyjęli Jezusa Chrystusa jako swojego Pana, jako swojego Zbawiciela. I będąc Mu posłusznym, jako mistrzowi, wypełniają wszystko to, co On powiedział i idą za Nim. Ci mają grzech odpuszczony. Ja wiem, że po drodze ludzie potykają się wielokrotnie, szczególnie często wtedy, kiedy są ludźmi bardzo młodymi w wierze. Dopiero co uwierzyli w Jezusa Chrystusa, a ich pożądliwości wciąż pociągają ich i ich grzeszne ciała do grzechu. Także na samym początku nie jest tak kolorowo, człowiek często upada, ale w miarę wzrostu w wierze tych upadków robi się coraz mniej i coraz mniej. Ale tak jak powiedziałem na początku, zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie, w tym, co On zrobił, w wierze w to. A wcale nie chodzi o to, niestety Wszyscy rzymscy katolicy właśnie wierzą w to, że oni mogą na swoje zbawienie zwyczajnie zasłużyć. Jest to niemożliwe w świetle Biblii, jednakże niektórzy, głównie rzymscy katolicy, w to właśnie wierzą. Ale oni są w strasznym błędzie i kiedyś będą musieli za to zapłacić, za własny grzech, bo człowiek niezbawiony będzie musiał samodzielnie zapłacić za własny grzech, ale do życia już nie powróci. Ludzie już zbawieni mają pewność tego, że to Pan Jezus zapłacił za ich grzech i oni, wierząc w to, wierząc w to, co Pan Jezus zrobił, przez wiarę dostępują życia wiecznego. To życie wieczne mają już tutaj na ziemi, będąc żywymi, ale to jest dopiero początek ich drogi, a cała droga już wtedy będzie o wiele prostsza i szczęśliwsza. Skąd można mieć pewność życia wiecznego? Ja muszę powiedzieć, że sam od samego początku chwilowo miałem taką pewność, chwilowo gdzieś się ona zacierała, po prostu diabeł, kiedy zauważył, że Pan Jezus mnie dotknął, to on też zaczął mieszać w moim życiu i zaczął wtedy mnie przekonywać do różnych innych rzeczy, a jako że ja nie miałem wtedy jeszcze poznania, od razu nie miałem poznania tak wielu spraw istotnych wtedy dla zbawienia mojego, wtedy ja dawałem się po prostu diabłu oszukiwać, bo trzeba wiedzieć, że diabeł jest kłamcą i ojcem kłamstwa i nie powinno się mu w ogóle wierzyć. Ale jak można mu nie wierzyć, skoro nie ma się jeszcze pojęcia o woli Bożej i nie zna się Pisma Świętego? Ja wtedy jeszcze nie znałem wcale. I dlatego diabeł mnie oszukiwał i do pewnego stopnia robił ze mną, co chciał. Na szczęście Pan Jezus był zawsze ze mną i On mnie naprowadzał na te właściwe tory, mimo że niejednokrotnie był zły na mnie za to, że ja zwlekam za kupieniem Biblii, czy bardzo często pozwalałem się rozpraszać. Taka była moja droga od początku. Jednakże przyszedł moment, kiedy sam Pan dał mi do zrozumienia, że moje zbawienie już się dokonało, dlatego te, ta pewność jeszcze bardziej się we mnie utrwaliła. Także pozostało tylko trwać w tym i nie ustawać. Jak więc można się upewnić, że jest się człowiekiem zbawionym, że jest się człowiekiem, za grzechy którego Pan Jezus już zapłacił? No, wystarczy zdać sobie sprawę z tego, przypomnieć sobie, bo człowiek już zbawiony, czyli uratowany, nie będzie chciał grzeszyć. Będzie czuł wstręt do grzechu, do tego, który kiedyś popełnił, czy do każdego innego, który mógłby popełnić. Absolutnie nie będzie miał żadnego pociągu do grzechu.
Bo jak napisał apostoł Jan w swoim pierwszym liście w rozdziale trzecim, kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Jednakże czasami natura ludzka popycha człowieka do jakiegoś mniejszego bądź większego grzechu i czasami jest tak, że da radę go przekonać i da radę go skusić. Wtedy człowiek będzie karany. Wtedy Bóg, który już jest jego ojcem, jako swojego dziecka nowonarodzonego, będzie go karał. Będzie musiał go karać. No niestety, chce czy nie chce, będzie po prostu musiał go karać, dlatego że człowiek jednak przekroczył jego prawo, gdzieś tam w którymś momencie upadł i zgrzeszył. I nie ma się co temu dziwić, bo jest to nawet zapisane, potwierdzone w dwunastym rozdziale listu do Hebrajczyków, w wersetach od szóstego do ósmego. Pisze tak: albowiem kogo Pan miłuje, tego karze, a smaga każdego, którego za syna przyjmuje. I nie ma się czemu dziwić, kiedy człowiek będzie karany za jakiś tam grzech, czy coś mu Bóg kazał zrobić, a ten zrobił coś przeciwnego, wtedy będzie karany. Nie będzie to jakaś kara wieczna, nie będzie to potępienie, nie, to po prostu będzie takie karanie w ciele. I będzie taki człowiek widział, że jednak ojciec go karze, ojciec jest z nim. Należy wiedzieć, i to jest kolejnym dowodem na to, że człowiek jest zbawiony, że do swoich braci w wierze, do innych ludzi, do bliźnich, do zwierząt również, człowiek będzie czuł taką miłość, potrzebę relacji, potrzebę wsparcia jeden drugiego. Także to będzie odczuwał człowiek, którego duch jest nowonarodzony. Odejdą wszelkie złe myśli o jakichś ludziach. Kiedy ktoś kogoś nienawidził, teraz nie będzie tego uczucia czuł. Wręcz przeciwnie. Będzie czuł do niego miłość, będzie czuł do niego żal, jeżeli to będzie trzeba, ale nie będzie już czuł takich negatywnych odczuć jak nienawiść. I trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli ktoś nie jest narodzony na nowo, to pozostaje w śmierci, tak jak mówi Pismo. I ono mówi również, że którzykolwiek Duchem Bożym prowadzeni bywają, ci są synami Bożymi. I dlatego, kiedy Bóg jest ich Ojcem, można mieć pewność, że będą karani, jeśli będą przestępować Jego prawo, a na pewno nie będą chcieli świadomie i tym bardziej perfidnie grzeszyć. Apostoł Jan napisał takie słowa, które w dobitny sposób pokazują, kto jest człowiekiem zbawionym. I one są zapisane w pierwszym liście Jana. Jest to wspaniały list ewangelizacyjny, na podstawie którego można się przekonać, w jakim miejscu człowiek się znajduje. Czy już jest nowonarodzony, czy jeszcze nie, czy ma blisko do Jezusa, czy jeszcze trochę mu zostało i jeszcze trochę musi nad sobą popracować. W piątym rozdziale pierwszego listu Jana, w trzynastym wersecie są zapisane takie słowa.
Ja je tutaj nie cytuję, bo nie mam przed sobą Biblii, ja je mówię z pamięci. To napisałem wam, którzy wierzycie w jednorodzonego Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. Tutaj Jan nie pozostawia żadnych wątpliwości i pozwala ludziom już wiedzieć, czy mają życie wieczne. Bo to nie jest tak, jak w Kościele rzymskokatolickim, że tam trzeba sobie na życie wieczne zasłużyć. Tam nikt nie ma pewności już tutaj teraz na życie wieczne. Tam ludzie muszą wykonywać pewne obowiązki swoje, zachowywać przykazania, ale nie, nie tylko przykazania Boże, które i tak w katechizmie Kościoła katolickiego są przykazaniami zmanipulowanymi, okrojonymi. Drugie przykazanie Boże jest całkowicie wycięte, ostatnie jest podzielone na dwie części, ażeby liczba dziesięć się zgadzała, ażeby dekalog chociaż z nazwy wyglądał jak dekalog i w Kościele katolickim tylko tak niestety jest, że dekalog nazywa się dekalogiem dlatego, że ma dziesięć przykazań, chociaż tak naprawdę jest tam tylko dziewięć i jedno z najważniejszych zostało całkowicie usunięte, bo na nim się po prostu bardzo dużo zarabia pieniędzy. Kościół rzymskokatolicki pokazuje to od bardzo dawna i na każdym kroku. Ale w Kościele rzymskim nie ma jako tako pewności zbawienia. Trzeba chodzić do człowieka, spowiadać się jak najczęściej byłoby najlepiej według katolików, a tak prawdę mówiąc, człowiek przychodzi z grzechami do tego konfesjonału i z tymi samymi grzechami odchodzi, bo człowiek nie może odpuścić drugiemu jego grzechów. Taką moc ma jedynie Bóg. Apostołowie, którzy w czasach Jezusa byli wysyłani do odpuszczania grzechów, oni szli z Duchem Świętym i Pan Jezus powiedział, ażeby wzięli Ducha Świętego. Wówczas i tylko wówczas Duch Święty, jako że jest Bogiem, odpuszczał ludziom grzechy. I nie inaczej, jak tylko wtedy, kiedy ci uwierzyli w Ewangelię Jezusa Chrystusa, w Ewangelię zbawienia. I kiedy uwierzyli w Ewangelię, wówczas nawracali się, bo to idzie w parze z wiarą w Jezusa Chrystusa. Wówczas oni się nawracali, a wtedy i tylko wtedy Duch Święty odpuszczał im grzechy. I tak jak powtarzam, w Kościele rzymskokatolickim zbawienia można dostąpić jedynie przez wykonywanie uczynków, a Pismo Święte mówi, że do tego wystarczy jedynie wiara w Jezusa Chrystusa. I mamy tutaj taki bardzo poważny konflikt pomiędzy prawami człowieka a prawami boskimi. Jednakże katolickie podejście do kwestii zbawienia jest całkowicie błędne i tacy ludzie, którzy pokładają wiarę we własnych uczynkach, zbawieni nie są i zbawieni nie będą, jeżeli w takim stanie odejdą z tego świata. Bo wtedy staną przed Panem Jezusem i zostaną przez Niego odrzuceni.
Jest jeszcze jeden dowód na to, że człowiek jest zbawiony. Jest to jego relacja z Bogiem i to, że Bóg wysłuchuje modlitw, które są zanoszone do Niego i są zgodne z Jego wolą. Takie modlitwy są wysłuchiwane przez Boga i to poświadcza, że człowiek jest dzieckiem Bożym. Oczywiście nadal musi być tak, że człowiek musi prosić Boga o cokolwiek tam będzie chciał, co jest zgodne z wolą Bożą, będzie musiał prosić Go w wierze, w wierze w to, że Bóg tej modlitwy wysłucha i na nią odpowie. Księża katolicy, siostry zakonne katolickie może i mówią, co człowiek powinien zrobić, ażeby się do Boga zbliżyć, jednakże oni wszyscy wespół chyba sami w to nie wierzą, bo naprawdę ja nie słyszałem żadnych dowodów, żadnych świadectw akurat takiego działania Boga w życiu człowieka. I księża, w ogóle cały kler katolicki stara się robić wszystko to, co robił naród izraelski w czasach Starego Testamentu. Tam wszystko jest mechaniczne. Człowiek robi to, uzyskuje od Boga jakąś łaskę, jakieś błogosławieństwo. Ale w Nowym Testamencie, czyli teraz, jest trochę inaczej, bo ludzie, którzy by chcieli wykonywać jakieś uczynki i liczyć na to, że Bóg będzie im dawał jakieś błogosławieństwa, no to to tak nie działa. Bo teraz jest tak, że człowiek musi się narodzić na nowo z Ducha Świętego, ażeby móc mieć prawdziwą relację z Bogiem, z Jezusem Chrystusem. W innym jednak przypadku to będą po prostu jakieś marzenia ściętej głowy. Także ja od dziecka też tak byłem uczony przez księży, katechetów, przez siostry zakonne, że a żeby od Boga coś otrzymać, trzeba być Mu posłuszny, ale nie byle jak. Trzeba wykonywać przykazania, nie tylko Jego przykazania, ale też przykazania kościelne, które ustalili sobie papieże na przestrzeni wielu wieków i liczyć na to, że od Boga coś się otrzyma. Jednakże jest to zwodnicze, dlatego że Kościół katolicki oszukiwał mnie i innych ludzi również, że ażeby dostąpić zbawienia, trzeba czekać do końca życia i wierzyć, że Bóg człowieka zbawi, bo będzie wykonywał to czy tamto. Tyle tylko, że te słowa są całkowicie sprzeczne ze słowami odnośnie zbawienia, jakie wypowiedział Jezus Chrystus. Także taki człowiek, choćby był najlepszy pod słońcem, choćby uchodził jako za człowieka świętego w oczach innych ludzi, taki człowiek zbawiony nie będzie, jeżeli będzie pokładał swoją ufność zamiast w wierze w Jezusa Chrystusa, to we własnych uczynkach, bo już w Starym Testamencie jest napisane, że ludzkie uczynki są w oczach Boga jak splugawiona szata. Także nie mają żadnej wartości i są wręcz obrazą dla Boga, dlatego że W oczach Boga człowiek ukazuje się jako ten, który sam może na swoje zbawienie zasłużyć. A Biblia mówi, że człowiek nie może w żaden sposób zasłużyć na zbawienie. Musi to być od Boga łaska, bo człowiekowi po pierwsze się nic nie należy, po drugie nic nie może na Bogu wymóc. Tak więc każdy, który chce, niech uwierzy w Jezusa Chrystusa, a sam zobaczy, że będzie miał pewność zbawienia. Bo zbawienie jest darem, który uzyskujemy wszyscy jak jeden przez wiarę Jezusa Chrystusa, a uczynki, w których Kościół rzymskokatolicki i wszyscy katolicy pokładają tak wielką wagę i ufność, są ważne dlatego, kiedy człowiek będzie miał od Boga uzyskać tak zwaną koronę żywota. Wtedy uczynki są ważne. Nie byle jakie uczynki, uczynki, które są dyktowane przez prowadzenie Ducha Świętego. On będzie pokazywał, jakie uczynki są dla Boga ważne, jakie dla Niego się liczą. A te właśnie uczynki będą później decydowały o nagrodzie w życiu wiecznym. Jednakże cały Kościół rzymskokatolicki wychodzi trochę od złej strony, odwraca kota ogonem i on myśli, że przez swoje uczynki zaskarbi sobie Jezusa Chrystusa, zaskarbi sobie wiarę w Niego. Ale to nie jest tak. Najpierw wiara, a później uczynki. W Kościele Rzymskim niestety jest odwrotnie. Dlatego z takim myśleniem katolicy nie będą zbawieni. Muszą się nawrócić, muszą po pierwsze zacząć czytać Pismo Święte, bo wystarczy, że przeczytają Nowy Testament i sami zorientują się, że jednak jest coś nie tak w tym, w co do tej pory wierzyli i że droga zbawienia jest inna. Pisze o tym każdy z apostołów. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.